Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poniedziałku Tradera. Z tej strony Radosław Rygielski. Pamiętajcie oczywiście o tym, że żadna z informacji w tym nagraniu, jak i w, jak i w żadnych treściach, które publikuję, nie jest rekomendacją inwestycyjną. Dzisiaj przyjrzymy, przyjrzymy się rynkowi Bitcoina. Jak wiecie, ostatnia analiza z poniedziałku Tradera mówiła o tym, że możliwy jest ruch wzrostowy ze względu tutaj, że mamy zasięgi powtarzalnych ruchów cenowych. Dodatkowo jeszcze był od dołu wolumen, czyli największa wartość transakcji. Zresztą tą analizę omawiałem w ostatnim e, piątku e, Tradera i następnie w piątku Tradera mówiłem dalej właśnie o tym, co działo się na forum Klub Tradera Premium, o tym, że tutaj po tym kolejnym ruchu spadkowym mieliśmy kolejne miejsce na możliwe e, kupno ze względu na powtarzalną tutaj e, odległość i powtarzalny zasięg korekt. To właśnie było na czwartkowym spotkaniu mentoringowym, więc kto był na tym live, jak najbardziej mógł skorzystać. Następnie tutaj, jak wiecie, cena Bitcoina poszła mocno do góry. Tutaj o tym ostatnim ruchu, tutaj od osiem tysięcy dziewięćset do dziewięć tysięcy sto również informowałem na forum, na forum Klub Tradera Premium. Następnie mieliśmy mocny spadek. To również wynikało z cykli. Zresztą to, o czym teraz mówię, zobaczysz w podsumowaniu całego miesiąca pod koniec stycznia, ponieważ pod koniec stycznia, na początku lutego udostępnię również raport i opis tego, co działo się na forum Klub Tradera Premium, po to, żebyś zobaczył, jak wygląda skuteczność i oczywiście jakość analiz, które są publikowane na moim zamkniętym forum, na którym są właśnie osoby, które dołączyły do cyklu mentoringowego i również do szkolenia, jak i do całego dostępu do analiz. Więc podsumowanie analiz, które są w zamkniętym forum, zobaczysz na początku lutego. Będzie to właśnie podsumowanie stycznia, a tak jak mówiłem przed chwilą, ten ostatni ruch spadkowy również tutaj na forum braliśmy, o czym właśnie, o czym również informowałem, zresztą teraz też zobaczysz przykładowy screen. Więc teraz cena tutaj spadła i gdzie ta cena dokładnie się w tym momencie znajduje. Jesteśmy na osiem tysięcy pięćset dolarów, czyli jest to zasięg korekty. Tutaj mamy powtarzalne ruchy cenowe od siedem tysięcy pięćset do sześć tysięcy dziewięćset, czyli ruch spadkowy na sześćset dolarów, kolejny, kolejny ruch spadkowy o sześćset dolarów i po raz trzeci cena tutaj spadła o sześćset dolarów. Teraz możliwe, że ta korekta będzie próbowała utrzymać cenę w lokalnym ruchu wzrostowym. Jeżeli tak się stanie, to jak najbardziej ta przewaga da nam, ta przewaga po prostu będzie zrealizowana, czyli ten zasięg korekty wyciągnie nam tutaj cenę do w, w kolejny ruch wzrostowy. Co ważne, na ten moment właśnie na wzrosty trzyma cenę ten zasięg korekty, jest to właśnie przewaga na wzrosty i również tutaj od dołu między osiem tysięcy sześćset a osiem tysięcy sto jest bardzo ciekawa strefa, ponieważ w tej strefie mamy tutaj ruch spadkowy na wysokim wolumenie, plus dodatkowo tutaj jest zasięg korekty od stu procent do stu dwudziestu siedmiu procent, a przy jego stu sześćdziesięciu jeden procent jest retest poprzednio wybitej tendencji tutaj w tym całym ruchu spadkowym. Jest teraz możliwe, że te dwie przewagi będą próbowały utrzymać cenę tutaj w ruchu wzrostowym. Jeżeli dodatkowo zostanie wybita ta górna tendencja, to będzie to kolejna przewaga na możliwe wzrosty. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jest to tylko statystyka. Jeżeli załóżmy ktoś ma osiemdziesiąt procent skuteczności, to dwadzieścia procent analiz jest po prostu nierealizowanych, jest to naturalna kolej rzeczy. Nie liczcie na to, że ktoś będzie miał sto procent skuteczności, ale tego jak najbardziej Wam życzę. Na ten moment też w styczniu tak wychodzi, jeżeli chodzi o analizę na forum, <laughs> ale o tym będę mówił właśnie w lutym. Więc na ten moment patrzymy na rynku Bitcoina, na te zasięgi. Lokalnie możliwe właśnie jest to, że, że będzie kontynuowany ten ruch tutaj wzrostowy. Po wybiciu tendencji będzie to kolejny sygnał na możliwe wzrosty. Pamiętajcie o zarządzaniu kapitałem i o pozycji stop loss, żeby maksymalnie ograniczyć ryzyko i również o tym, że nie są to porady, jest to jedynie moja e, prywatna opinia. A więc to jest bardzo ważne. Tutaj cała ta strefa, jak i tutaj wybicie tej tendencji będzie również bardzo ważne. To będzie wszystko na dzisiaj. Link do tych oznaczeń jest w opisie, a oczywiście bardziej szczegółowe ujęcie i opis i również oznaczenia cyklu, jak wiesz, publikowałem w niedzielę na forum Klub Tradera Premium i również ambasador też dzisiaj udostępnił kolejne oznaczenia w dziale Bitcoina, więc jeżeli jesteś na forum, to wejdź na forum i pamiętaj, że słyszymy się na live w środę i w czwartek na forum Klub Tradera Premium. To będzie wszystko na dzisiaj. Link jest w opisie do tej analizy. Do usłyszenia. Cześć!